Jeżeli nie mamy możliwości się bronienia w takiej sytuacji, to przynajmniej możemy udawać, że jesteśmy uzbrojeni po zęby, tak? Jeśli nie masz zwykłego karabinu, ja bym go wyciął z dechy, pomalował i takim kałaszem chodził tutaj w okolicy i każdy by mówili, ty, trzy kałasze są w domu, no to tak może teren ominiemy. A jeżeli mamy do dyspozycji broń palną, to a nam jej nie odbiorą, no to w tym momencie to też będzie stanowiło jakiś argument, że jednak może ci wszyscy się nie wybiorą. To w Jugosławii było bardzo widoczne. Ta bandytka tam bardzo mocno plądrowała wszystko, co tylko jest możliwe. Ale omijali też domy, gdzie wiedzieli, że znajduje się broń. Kiedy mamy uzbrojonych obywateli, no to ten potencjalny nawet nasz przeciwnik ma też świadomość, że taki kraj to się trudno okupuje.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.
Na początku naszej dyskusji wspomniałeś o dosyć istotnej kwestii dotyczącej różnych grup rebelianckich, które mogą pojawić się nie tylko w sytuacji potencjalnej wojny, ale również w sytuacji na przykład blackoutu czy różnych zagrożeń takich całkowicie odległych od militarnych kwestii. Mamy jakieś doświadczenia z obserwacji tego, co się na przykład działo w Jugosławii.
No, każda wojna, każde zamieszki to co powodują, że wszystko jest otworem zostawione. Gdzieś są magazyny, gdzieś są sklepy, które łatwo oczyścić z tego towaru. I to ci ludzie, którzy nie będą czuli skrupułów albo będą już po drugiej stronie księżyca, bardzo chętnie wykorzystają. To samo jeżeli chodzi o domy, tak, indywidualne. Jeżeli ktoś będzie uważał, że można go bezkarnie obrabować, to zrobi. I tutaj, no cóż, pomoc sąsiedzka czy nastawienie się na takie właśnie działania też byłyby wskazane, tak? Że by przynajmniej stworzyć, albo przynajmniej może inaczej, no może jak to nazwać? Jeżeli nie mamy możliwości się bronienia w takiej sytuacji, to przynajmniej możemy udawać, że jesteśmy uzbrojeni po zęby, tak? Jeśli nie masz zwykłego karabinu, ja bym go wyciął z dechy, pomalował i takim kałaszem chodził tutaj w okolicy i każdy by mówili, ty, trzy kałasze są w domu, no to tak może teren ominiemy. Tego scenariusza, a jeżeli mamy do dyspozycji broń palną, to a nam jej nie odbiorą, no to w tym momencie to też będzie stanowiło jakiś argument, że jednak może ci wszyscy się nie wybiorą. To w Jugosławii było bardzo widoczne, tak, że Ta bandytka tam bardzo mocno plądrowała wszystko, co tylko jest możliwe. Ale omijali też domy, gdzie wiedzieli, że znajduje się broń.
Czyli jakby to szkolenie strzeleckie dla cywili, posiadanie też broni w celach obronnych jakby znacznie i realnie zwiększa szanse przetrwania w takich sytuacjach skrajnych.
Przed wojną każdy obywatel mógł taką broń posiadać. A im bardziej był niepełnosprawny, tym łatwiej tą broń uzyskiwał, dlatego, że nie miał fizycznych sił do tego, aby się skutecznie bronić czy uciekać przed napastnikiem. Więc wydawano mu pozwolenie na posiadanie broni palnej. No, czasy są troszeczkę inne, ale w momencie, kiedy mamy uzbrojonych obywateli, no to ten potencjalny nawet nasz przeciwnik ma też świadomość, że taki kraj to się trudno okupuje, tak jak trochę tych sprzętów w ludziach jest. Pod jednym warunkiem, że oni potrafią się tym posługiwać. Bo niestety wielu ludzi kupuje broń, do tego 15 naboi i zamyka to w sejfie. I w tym momencie, no cóż, bardziej chyba trzeba się obawiać, że on sobie sam zrobi krzywdę tą bronią, niż skutecznie tego użyje, żeby bronić swojej rodziny czy siebie w sytuacji zagrożenia. Kolejna rzecz. Jeżeli kupujemy broń, to trzeba sobie zadać pytanie, po co nam jest potrzebna, jaka broń i ile czasu potrzebujemy, aby nabyć umiejętności takich, żeby ona stała się rzeczywiście, no, można powiedzieć, że sprzętem, który będzie nas bronił.
No a jaka broń na trudne czasy? Jaką ty byś polecił broń na trudne czasy?
Maczugę.
Dlaczego maczugę?
Ale <laughs> no, wbrew pozorom, no, dobry kij czasami robi też robotę, ale nie ma czegoś takiego jak broń uniwersalna na, jak mówisz, trudne czasy. Co będziesz robił? Czy będziesz siedział w domu, czy będziesz gdzieś podróżował? No, podróżować z karabinem jest raczej trudno. No, to taka broń, która mieści się. Jeżeli zakładamy, że ona ma być niewidoczna, no to sam ubiór ma powodować to, że ona będzie zamaskowana i w tym momencie te gabaryty znacznie się, przepraszam, kurczą. Ale no, każda wersja jest tutaj dobra, pod jednym warunkiem. Umiesz tym posługiwać.
Tutaj jest trochę celowo podpuszczam cię tym tematem dotyczącym broni, bo to już chyba się stało takim naszym rytuałem, że w każdym praktycznie odcinku typu masterclass jakiś ten wątek dotyczący broni się pojawia. Tutaj akurat wynikowo wyszło o doborze broni na sytuacje awaryjne. Wiem, że na przykład między innymi armia amerykańska opracowywała na przykład specjalny karabin, survivalowy karabin przetrwania, w który wyposażono pilotów samolotów, którzy się gdzieś tam mogli rozbić potencjalnie. I on miał pewne swoje założenia jakby i konstrukcyjne, i i inżynieryjne. Natomiast jeżeli jesteśmy cywilami, mamy na przykład do dyspozycji broń krótką, długą typu kałach, karabin wyborowy i na przykład strzelbę gładkolufową, to kiedy, co powinniśmy wybrać i czy w ogóle cywil z bronią, na przykład w sytuacji konfliktu zbrojnego, to jest w ogóle dobry pomysł?
Kolejne trudne pytania, ale jeżeli zastanowimy się nad tym, co powiedziałem, że karabinek survivalowy, tak, ale taki karabin jest dedykowany do konkretnych ludzi i do konkretnych sytuacji, nie mających nic wspólnego z zagrożeniem. Może inaczej, jeżeli piloci zostaną strąceni, a uda im się wylądować, no to wiedzą, że ten karabin daje im szansę polowania, przeżycia w trudnych warunkach. To nie jest pomysł amerykański, tylko niemiecki. A posiadanie broni. Nie ma czegoś takiego jak broń, którą można by powiedzieć, że jest sprawdzona, pewna i będzie nadawała się w tej sytuacji. Większość ludzi rzeczywiście kałasza zna, tak? Bo pewne pokolenia do pewnego momentu biegały w zasadniczej służbie wojskowej właśnie z tym sprzętem. Można powiedzieć, że karabinek istnieje, ma swoje parametry i działa. Natomiast wspomniałeś o karabinie wyborowym. Ten wymaga już specjalisty dużej klasy, bo co z tego, że gość będzie potrafił posiadać taki karabin, jak nie będzie miał umiejętności, żeby to wszystko wykorzystać. Przepraszam, jeżeli ściągnie się z tego celownik, to będzie zwykły karabin. Karabin daje też dystans. Dzisiaj używa się najczęściej tych karabinków o kalibrze 5,56 i no, te karabinki przy dobrych wiatrach to tak do 500 metrów ten pocisk doleci.
A skuteczny zasięg z 300?
No, coś takiego, a dalej już nie. I teraz jeżeli masz karabin, z którego możesz strzelać na 800 czy dalej, no to jednak jak kule tam gdzieś zagwiżdżą, to ci ludzie też muszą się zastanowić, czy aby pchać się w ten wersji. Natomiast no, zawodowiec mógłby zrobić tutaj rzeczywiście zamieszanie przy współpracy jeszcze z kimś, to dobrze oddany strzał w dużej odległości do odpowiedniego celu może sparaliżować działanie grupy. Tak?
A czy strzelba jest dobrym rozwiązaniem?
Na małym dystansie też. No. Pytanie, kogo mamy po drugiej stronie? Jakie są efekty? Dla mnie karabin jest najbardziej uniwersalnym rozwiązaniem, bo może służyć do wszystkiego. Możesz go użyć do obrony, możesz go użyć do polowania. Daje ci dużą przewagę, czyli dystans, moc obalającą pocisku.
A to są takie atuty, które są naprawdę nie do przecenienia. Tego nie da ci ani pistolet, ani strzelba.
Mówi się, że kto ma informacje, ten ma władzę. A jeśli powiem Ci, że wszystko, co aktualnie przeglądasz, zostało wybrane za Ciebie? Pomyśl, jak wielu informacji możesz w ogóle nie otrzymywać, bo algorytm zdecydował, że po prostu masz o czymś nie wiedzieć. Zastanów się, o czym jeszcze nie wiesz. Dla ludzi takich jak Ty tworzymy społeczność Cytadeli. Twoją strefę bezpieczeństwa, bez cenzury, tematów tabu i niewygodnych pytań, na które nikt nie chciał dotąd udzielić odpowiedzi. Żeby oszczędzić Twój czas, razem z żołnierzami wojsk specjalnych i ekspertami od bezpieczeństwa i geopolityki, wychwytujemy sygnały wczesnego ostrzegania i opracowujemy konkretne procedury działania. Zapisz się na newsletter Cytadeli i odbierz darmowe raporty, dzięki którym zdążysz przygotować się na to, co nadchodzi, zanim będzie za późno. Tylko w ten sposób zyskasz dostęp do dodatkowych materiałów dostępnych wyłącznie dla naszej społeczności. Link do newslettera umieszczam w opisie i pierwszym przypiętym pod tym filmem komentarzu. Ta, jeszcze jedno. Nie zatrzymuj tej wiedzy dla siebie. Zasubskrybuj nasz kanał, polub ten film i napisz komentarz. Niech o Cytadeli dowie się jak najwięcej osób. Tylko tak zniszczymy bańkę informacyjną. Razem jesteśmy silniejsi.
A tutaj mówimy cały czas o tych zagrożeniach na wypadek jakichś stanów wojny, ale od grup takich rebelianckich, no bo nie mówimy o zagrożeniu regularnej armii, no bo tutaj jakby nawet dobrze wyszkolony, wyposażony cywilny, jeżeli otworzy ogień do żołnierza nieprzyjaciela, no to to się raczej w 100% skończy źle dla niego, dla jego wioski i rodziny.
No, scenariusze będą różne. Pytanie w ogóle, czy jeżeli to będzie front, to strona ta dobra na przykład pozwoli trzymać broń, czy ktoś wyda decyzję o tym, aby wszystkie egzemplarze oddać. I wtedy tylko armia może nas pilnować w takiej wersji.
To jest jedna z taka niepokojąca rzecz, która była podbijana na językach wielu ludzi z branży w momencie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Mianowicie, że w warunkach cywilnych, no to odpowiada za nas jakby WPA, Wydział Postępowań Administracyjnych Policji. I posiadając broń, legalnie posiadając broń, no musimy ją zgłosić, gdzie ją przechowujemy. Najczęściej ludzie przechowują broń w miejscu, w którym mieszkają. I teraz ta informacja jest
Przez hakerów ogarnięta.
jawna dla każdego funkcjonariusza policji, albo prawie każdego, który ma dostęp do ich wewnętrznych baz danych. Jeżeli nas zatrzymuje pan z drogówki, bo przekroczyliśmy prędkość, Patrzy w podanych, wyskakuje mu informacja, że mamy broń, jaką mamy broń i gdzie tą broń przechowujemy. Zatrzymuje nas gość z prewencji, bo przeszliśmy na czerwonym świetle, ma tą samą informację. Czy tutaj nie dostrzegasz pewnego zagrożenia właśnie tego systemowego, że w momencie jakiegoś takiego W, no wystarczyłoby za przeproszeniem spętać pana policjanta gdzieś tam w lesie, zabrać mu ten jego palm top i mamy wykaz, dostęp do wszystkich posiadaczy broni i miejsc, gdzie ta broń jest przechowywana?
Scenariusz realny, tak? Ale jeżeli ktoś będzie chciał go wykorzystać, to też do tego dotrze. Skoro elektronika jest do obejścia, te systemy są narażone na to, że się włamują do nich różni ludzie, to skąd wiemy, że to już nie istnieje, że takie informacje nie wyciekają? Jeżeli przyjmiemy, że naszymi danymi osobowymi posługują się różni operatorzy albo sprzedawcy i zawsze tłumaczą się, że mają to z bazy danych od kogoś tam, mimo że nie wyrazili zgody, no to oznacza, że nasze dane są nic nie warte. Czy taka informacja z policji może wyciec? Nikt tego nie zagwarantuje. Policjanci to są też zwykli ludzie. Pełnią służbę, ale jak słyszymy, czasami rozmijają się z rzeczywistością lekko i policjantów w ogóle nie powinni startować. Nie mamy na to wpływu. No a jeżeli ktoś będzie chciał przyjść i zdobyć twoją broń, no to ma do wyboru, tak? Ma świadomość, że ją masz, więc też on musiałby mieć coś, co gwarantowałoby, że przynajmniej stosunek sił będzie adekwatny do sytuacji. Nie ma tutaj jakiegoś złotego środka ani recepty, że będzie tak, a nie inaczej.
Powiedziałeś, że nikt w zasadzie w pojedynkę nie ma żadnych szans, że zawsze trzeba się organizować w większe lub mniejsze grupy. Jak według ciebie powinna wyglądać taka samopomoc, taka organizacja na przykład sąsiedzka?
Pytanie, kogo mamy pod ręką, tak? I kogo znamy. Jeżeli w danym miejscu żyjemy długo, to wiemy o sąsiadach coś, tak? Z niektórymi jesteśmy na bardzo dobrych relacjach, to są jakieś tam układy przyjacielskie i oni też będą się obawiali sytuacji, która zaistniała. Więc jakby nawiązanie tutaj takiego kontaktu pod tytułem, no to działajmy wspólnie, aby było bezpieczniej, wydaje mi się, że jest bardzo proste. Czyli możemy ustalić to wszystko, co jest potrzebne, aby można było funkcjonować. Począwszy od tego, jak oznaczyć stan zagrożenia, gdzie się zbieramy, co powinniśmy zabrać i ewentualnie co powinniśmy zrobić, albo jakie mamy możliwości. Czasami, <clears throat> żeby utrudnić jakieś działanie, wystarczy ściąć dwa drzewa, tak? I już droga staje się lekko nieprzejezdna, przynajmniej na 15 minut, jeżeli nie dłużej.
W obecnej sytuacji straż przyjeżdża po godzinie, to już jest sukces. No. Pytanie, <clears throat> czym będzie dysponował na przykład nasz przeciwnik. Każdy z tych scenariuszy trzeba też przerobić i zastanowić się, jakie siły i środki były nam potrzebne, żeby to można było spokojnie zrealizować.
Wspomniałeś trochę o tej organizacji. Wielu z naszych widzów ma takie wątpliwości, ma takie obawy związane z tym, że w momencie takiego W, na przykład wojsko zarekwiruje im dobra typu samochody, ciągniki, agregaty, albo że zostaną powołani wbrew swojej woli do struktur wojskowych ludzie, którzy w ogóle nie chcą mieć nic wspólnego z tym wojskiem, nigdy nie mieli, mają zerowe umiejętności i wręcz panicznie się tego boją. Czy tutaj jesteśmy w stanie coś powiedzieć na ten temat?
Nic, bo to państwo stworzy takie przepisy, które będą mówiły, że podlegasz obowiązkowi służenia i obrony ojczyzny i należałoby się tylko martwić tym, czy twoje predyspozycje, które posiadasz, twoje wykształcenie, umiejętności zostaną wykorzystane zgodnie z tym, co posiadasz, bo to już jest niekonieczne. Nie wiemy, jaki będzie pobór, rekrutacja w sytuacji zagrożenia. Po prostu będą potrzebni ludzie do pełnienia służby i do walki. Wszystkie specjalności, które mogą się armii przydać, oczywiście w teorii powinny istnieć już tam w bazie danych i tych ludzi w pierwszym rzędzie będzie się ściągało do działania. I wtedy nie pozostaje ci nic innego, jak spakować i pojechać do miejsca, które masz wyznaczone. Jeżeli się nie stawiasz, no to już jest duży problem. Chyba że w jakiś tam sposób będą zwolnienia lekarskie jeszcze honorowane, może niekoniecznie.
Ale jaką wartość dla armii ma człowiek, który nigdy w życiu nie trzymał karabinu, nie ma żadnych innych jakichś umiejętności twardych, na przykład nie potrafi pilotować dronów albo jeździć BWP-em, nie chce w ogóle walczyć, nie chce mieć nic wspólnego z armią.
Nie musi walczyć, ale jest zdolnym inżynierem elektronikiem. Potrafi obsługiwać systemy. Może być drogowcem, tak? Czyli wie, jak budować albo naprawiać sprzęt uszkodzony. Może być specjalistą od kolejnictwa, tak? To wszystko będą potrzebne. To będą struktury, które będą musiały być wspomagane.
Ale wierzysz, że dzisiejsze wojsko naprawdę zweryfikuje te umiejętności realne tych ludzi, wciągając ich w swoje struktury?
Tego nie wiem. Zakładając, że na dzień dzisiejszy czasami specjalistów kieruje się do kuchni, no oczywiście to jest w dużym cudzysłowie, to może być różnie.
Znam człowieka, który, <clears throat> przepraszam, ma bardzo duże umiejętności, tak? Ale że kiedyś trafił do jakiegoś WKU na jednym końcu Polski, to mimo że mieszka teraz na drugim, przypisany jest do tego WKU i do jednostki, a tym już widzę, jak ten gość się przemieszcza. I ten błąd jest stosowany chyba od czasów wojny prusko-francuskiej w 1870 roku, tak? Kiedy Francuzów na przykład z południa przerzucano na południe, a i odwrotnie z północy na północ, rewelacja, wyszedł chaos.
No, armia wykorzystuje największy handicap, znajomość terenu.
No, tu nie jestem przekonany. Ja nie wiem, czy coś się zmieniło w tych układach, ale dla mnie byłoby logiczne, że bez sensu gościa przerzucać z Warszawy gdzieś tam, skoro w Warszawie też jest jednostka, gdzie on mógłby służyć. Ale sama armia jakby powodując to, że tu brakuje człowieka, to damy go stąd. Nie? I jak będzie z tym naporem tych ludzi, też nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Czy oni będą, czy mają już przypisane jakby przydziały do poszczególnych jakichś tam segmentów na wypadek tego zagrożenia W, to okaże się oczywiście w trakcie. Ale tu no, specjaliści zawsze będą potrzebni. Ci, którzy, jak mówisz, nie chcą walczyć, no pewnie nie muszą, znaczy nie muszą, nie, będą unikali tej armii, nie? Ale też armia może się upomnieć o nich. Pytanie, czy pobór zostanie przeprowadzony tak, jak sobie ludzie wyobrażają. Bo gro ludzi, tak jak teraz na przykład na Ukrainie, wiemy, że niestety zniknęło i mają problem, skąd brać rekruta. A ustawa, która miała powstać, jak tak słyszę, to raczej też nie powstaje. Też pytanie dlaczego. Jak to będzie działać w Polsce? Nie mam pojęcia.
No, nasz rodzimy MON zrobił w zeszłym roku na jesieni ćwiczenia dla rezerwy. No i wydawał sprzęt nie tylko używany, ale jakieś dziurawe bechatki, metalowe garnko hełmy, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać, i broń, która jest już jakby nie jest standardem w ogóle broni w armii natowskiej. Jaki to ma sens?
To trzeba by zapytać tych panów z MON-u. Znaczy ja myślę, że tak, że jeżeli chodzi o broń, to pytanie, kto ją dostał. Jeżeli to były jakieś roczniki, starsze rezerwy, no to oni na tych starych systemach mogą tam pracować. Z drugiej strony też inna broń będzie potrzebna bezpośrednio na linii frontu, a inna taka, która będzie służyła celom pomocniczym, tak? Czyli jakieś pododdziały, nazwijmy to, nie wiem, wartownicze, zabezpieczające, konwojujące, osłaniające urzędy, miasta, czy na przykład ujęcia wody. Tu nie trzeba jakichś tam specjalistycznych sprzętów, natomiast no, musi gość być wyposażony w coś, co będzie przypominało, że on jest żołnierzem i miał szansę oddać z tej broni jakiś strzał.
Czy zadziała, no to czas pokaże. Ale wydaje mi się, że nikt nie jest przygotowany do działań wojennych tak stricto, jak my sobie to wyobrażamy. Mówiliśmy o specjalsach i to zawsze jest pokazywane. Najlepsze chłopaki, w najlepszych wydaniach, super sprzęt, super klamoty, wszystkie super akcje. Ale oni są liczeni na palcach niestety, tak? I są do wykonywania innych zadań. Natomiast opcja niestety tych wszystkich innych ludzi też będzie musiała być zapełniona, tak? Ktoś będzie trafił do jakiejś jednostki, musi dokręcać śrubę w czołgu, bo to na przykład będzie umiał, tak? A ktoś inny tym czołgiem będzie musiał jechać. Ktoś musi przywieźć kuchnię polową, nazwijmy to umownie, tak? Albo zaopatrzenie. To wszystko będzie wymagało ludzi. A jeżeli weźmiemy pod uwagę, że mogą istnieć straty, bo one zawsze istnieją, no to będzie potrzebne uzupełnienie. Kogo wezmą? Tak? Czy tych młodych, czy tych starych?
Gdybyś dzisiaj dostał zadanie zorganizowania obrony cywilnej od podstaw, od momentu edukacji, szkolenia do czasu tego W i powiedzenia sprawdzam. Jak byś to widział, jak by to wyglądało?
Przyznam się, że nie wiem. Nie wiem, bo ja jako Kowalski nie mam szans na zrobienie czegoś takiego. Ja mógłbym mieć jakieś pomysły na poszczególnych jakichś takich małych układach, ale no, tam są poważni ludzie, bo obrona cywilna to wymaga przede wszystkim dobrych przepisów i ogromnych pieniędzy. Teraz pytanie, o ile przepis można stworzyć, czy będą na to pieniądze. I czy jesteśmy w stanie to zrobić? I w jakiej formie, z czego brać wzory, tak? Bo tamtej obrony cywilnej już się nie odbuduje. Nie mamy tego zasobu takich ludzi jak kiedyś. Były już całe szkoły pielęgniarek, tak? Byli wszyscy, którzy mogli być potrzebni do działań. Dzisiaj raczej mamy ludzi, którzy już kończą jakieś tam liceum, jakieś i jakoś, a ich umiejętności, nawet te najprostsze na poziomie maturalnym, są żadne. Więc albo ich armia zagospodaruje, natomiast to, co miało być obroną cywilną, to znając życie i patrząc na sytuację, która zdarzyła się we Wrocławiu podczas tej wojny już z Ukrainą, to specjalistką, która regulowała ruch wśród tych uciekinierów z Ukrainy, była wolontariuszka, tak? Bo się trafiła akurat i to nie zadziałał urząd jakiś tam, jeden, drugi, trzeci, tylko no to pani niech tu rządzi, nie? No to pokazuje, jaka to jest improwizacja i że nie byliśmy na to przygotowani.
W telewizji medialnie się sprzeda rzecz według mnie, a będzie tak lekko inaczej.
To wszystko, o czym dzisiaj powiedzieliśmy w tej części rozmowy, no wydaje się proste, oczywiste, wręcz banalne. Na początku, jak żeśmy ustalali w ogóle temat dzisiejszego tego odcinka, no to mieliśmy dylemat, czy tak oczywiste rzeczy w ogóle zasługują na to, żeby je poruszać w dyskusji, bo obaj, no jeżeli podejmowaliśmy się czegoś podobnego, no to zawsze to było jakby robione w praktyce, gdzieś w terenie. Nigdy nie musieliśmy o tym mówić. Dlaczego nasz kraj, nasza społeczność zawsze po tej szkodzie musi sięgać po działania jakieś takie w afekcie, w amoku, na hura? Jeżeli tak prosto potencjalnie można coś przygotować i chociaż zminimalizować ryzyko jakichś takich skutków działań kryzysowych.
Ale wydaje mi się, że to nie tylko w Polsce, to w całej Europie nastąpiła taka wersja rozprężenia, bo nie ma zagrożeń. I w momencie, kiedy, tak mi się wydaje, że jeżeli jeszcze, nie wiem, 3-4 lata temu jakiś polityk mówiłby o tym, że trzeba się zbroić, że trzeba być przygotowanym na sytuacje trudne, kryzysowe, może nawet wojenne, to na tego gościa posypałoby się lawina oczywiście oskarżeń o to, że buduje jakieś, można powiedzieć, historie niestworzone, nie mające z rzeczywistością. Nie sądzę, żeby ktoś w Europie chciał go słuchać. Ukraina być może w jakiś sposób otworzyła trochę oczy, ale nie na tyle, żeby to można stwierdzić, że postawiło Europę w stan gotowości. Może tam już ktoś coś sobie tworzy, nie? Ale z tego, co słychać, to żaden z krajów tutaj nie stworzył czegoś, co dawałoby gwarancję, że jesteśmy w stanie skutecznie przeciwstawić się, no to mówi się o wschodzie teraz. Dla nas pewne rzeczy są proste, bo je znamy, tak? Albo je stosujemy w życiu. Natomiast ludzie karmieni są zawsze wersją tą najlepszą, która jest super. Żeby nie wywołać paniki, zawsze budujemy dobry PR. No, co zrobią politycy, tego nie wiemy. To oni podejmują decyzje.
Cytadela. Twoja strefa bezpieczeństwa.